Tak. Dzięki temu laptopowi, zobaczcie, jak się wydarł. Kupę lat już robię filmy. <laughs> dwa tysiące czternaście, rocznik z grudnia. To jest Toshiba. Dla tych, co tak by może chcieli wiedzieć, to jest Toshiba Satellite C pięćdziesiąt pięć A jeden J L. Tak, osiem giga ramu dorzuciłem, to jest dwa cztery Core i pięć, ale wiecie, już podgląd filmów jest lipa. I właśnie robię film z Lidla. A, to nie, to już musimy zrobić, bo to nie jest kamerką nagrywane. Puścić w H D normalnym, w trzydziestu klatkach. No i render. No i trzeba czekać, aż się zrobi. Już pewnie w sumie widzieliście już ten film. Właśnie tak się zaczyna renderować. A tu jest następca. Laptop do gier. Procek A M D Ryzen pięć, GeForce dziesięć pięćdziesiąt G T trzy giga ramu. Także na tym będzie dobrze orać, myślę, bo to jest typowo do gier, a do renderowania to bardzo dużo mocy też potrzeba. Także spokojnie ten laptop sobie ogarnie. No to jedziemy z nowym filmikiem.
Siemaneczko. Zobaczcie, co, co się stało. Nie wiem, co to jest. Ale prawdopodobnie to jest śnieg. <laughs> Chwila, bo muszę bryknąć do szklarni. O. A co się dzieje tutaj tak na chwilę? Obejście nagram dzisiaj albo jutro. Tygodniowe, co się dzieje. jedenaście stopni teraz jest. Idziemy na ogród. <laughs> Powiem wam, no normalnie nie widziałem jeszcze tyle śniegu w tym roku. A normalnie spadło tak prawie nic. Fajnie tak co, obejście ogrodu. <laughs> W lato, a teraz? Hmm. Zobaczcie, co ja zostawiłem tutaj. Migdały. Te migdały, co kupujecie sobie w sklepie i sobie je jecie. Takie pesteczki. Ładnie wyglądają sobie w tym śniegu. No i sobie jeszcze postoją, bo takie śmieszne spadki jest koło zera. To im nic nie zrobią. Nic, a nic. Ale patrzcie tutaj, proszę Państwa. Granat z pesteczki tak samo ładnie wygląda. I co? I tu. I figusie. Figuśki tak samo ładnie wyglądają. Także jest piękna zima.
Nie, miska to miskanta ciąć. O, aurekarie chilijskie. Też ładnie wyglądają, patrzcie. No elegancio. Paulownie. Ale spoko. Jeszcze ile tam? Mamy teraz koniec grudnia. Prawie. Ja myślę, że w lutym już będzie wiosna. <laughs> Nie no, w lutym pewnie już powyciągam co nieco. Patrzcie. Wszystkie palmuchy dalej tutaj stoją. Nie wyciągam tego. I tam sobie stoi juka, rigida. Tutaj rozstracik. Wszystko gicior. Ale numer. Arundo Donax. Trom. Jeszcze żyje, ale już usycha. Z tego co wiem, to jak troszeczkę domrozi więcej, to obsypię to i tyle. Wyjdą na nowo. A może wykopię, zobaczę. Przydałoby się schować parasolnik jeszcze. Aha. Dobra, to będzie pierwszy taki testowy filmik na moim nowym, sprytnym laptopie. Zobaczymy, jak to będzie chodziło. Renderowało się. No i co? Dżungla. Stalewiak, gdzie trzymasz wszystkie rośliny. Prawie wszystkie. Stalewiak wszystkie rośliny trzyma tu. Tu. O, tu jest pełno. Tam się kawkę czasem strzeli. Wiem, co niektórzy chcecie budować szklarnię, albo już budujecie. O, widzicie ten bok? Już nieraz mówiłem, miałem w tym roku wymienić te, te szyby. Ja mam tu wejście do domu, też niedokończone jeszcze. O, widzicie? To jest za długie. Muszę krótsze szyby dorwać, żeby się kończyły w połowie belka, albo gdzieś tutaj. Wtedy mi się trochę tu poszerzy. A druga sprawa, zobaczcie, że one wszystkie są popękane, te szyby. Jak pracowała konstrukcja, zresztą widać, jak popękała. Ja składałem z, z belek mokrych i to był bardzo zły błąd. Ale spełnia rolę. No już kapie. Spełnia rolę sobie, wszystko jest gicior. Ziemia, muszę dokupić ziemię, już mam parę woreczków, sześć worków na obecną chwilę. Ale jubel tam trzeba będzie tu też ogarnąć, chociaż nie ma tragedii. Dobra. Zimno w swetrze, wiecie? Tak jakoś tak. Nie. Trzeba z herbatkę strzelić, jakąś kawkę. Potem do kuzyna odwiedzić. No. Widzicie, jak tu wchodzę, jak to głupio wygląda, jak jest taki o słupek tutaj. Dobra. Dodam jakiś tytuł. I do zobaczenia.
Walka trwa. Kopiowanie. I program, na którym się montuje filmioki. Idzie drugi. Trochę to jeszcze potrwa, ale to jest najlepsze, patrzcie. Haha, to czego mi brakowało. Podświetlanej klawiatury.
Hehe, moje super słuchaweczki. Co robisz?
Gram.
A. Odchudza się na rowerku.
Żałuję.
Ech, napić się herbatki. O, o, jest moja rakieta. Kopiuję. Jeszcze kopiuję dane. Żonusia będzie miała laptopika. Te wytarcie. Tyle filmów, co on zrobił na tym kanale. Ho, ho, ho. Green screena powiększyłem, zobaczcie. Może coś zacznę kręcić z czasem. Wisi nad głową, kiedyś rąbnie w łeb, jak będę spał, to się odechcę go. <laughs> Dobra.
Aż hen do gwiazd i między planetami nie będziesz nigdy sam. Choć bardzo to daleko, dopełni się twe szczęście gdzieś tam.